Dobra, muszę to obejrzeć, widzowie.
Marcinku, skocz do sklepu, chleb trzeba kupić. Masz tu dwadzieścia złotych i pamiętaj, żeby mi resztę przynieść.
To jest nowe, nie?
Coś ty kupił? Nie rozumiesz po polsku? Miałeś chleb kupić, a nie jakiegoś niedźwiedzia.
Dzięki.
Już, do szafy. Jak sobie tu posiedzisz, to może zaczniesz rozumieć, co się do ciebie mówi.
Nie ma. A, już jest. Co? To, co masz w ręku.
Kuba z Ostrołęki Rafon dzwoń do Korona Kruki Ostrołęka pozdro byku niech zero kropka siedem będzie z tobą trzy złote.
Mrrr. No hej, kociaku, sama jesteś?
Pozdro, Kuba.
A nie widać?
Ty, kto to?
Dawaj, dawaj, bo mamy tylko godzinkę na zabawę.
Ksiądz.
Chowaj się, to mój mąż.
Ty ksiądz.
E?
Panie, kup pan misia.
Odczep się, nic nie kupię.
Panie, bo zawołam ojca.
No dobra, kupię misia.
Panie, oddaj pan misia.
Zwariowałeś? Już kupiłem.
Panie, bo zawołam ojca.
No dobra, oddam ci, masz i się nim wypchaj.
A teraz kup pan misia.
Co? Nie!
Zawołam ojca.
Dobra, cicho bądź, kupię.
Mogłam ci większy talerz dać chyba, nie?
Teraz oddaj.
Nie.
Kup misia.
Odczep się, nie mam już pieniędzy!
Okej, to wołam.
Stój, to moje ostatnie dwadzieścia złotych, więcej ci nie dam.
Wystarczy. Tylko oddaj misia jeszcze. Czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt.
E, Marcin, skąd ty masz tyle pieniędzy? Na pewno ukradłeś. W tej chwili idziesz do kościoła się wyspowiadać.
Proszę księdza, ja w sprawie misia.
Spierdalaj, nie mam już więcej pieniędzy!
<laughs>
Proszę księdza, ja w sprawie misia.
Spierdalaj, nie mam już więcej pieniędzy!
Skurwysyny. Dobre to jest, nie? Piszcie mu, żeby robił ósmą część. W komentarzach. Dla Polton T V piszcie. Zobaczcie, jest tyle części. Ym, te jedna się tak jakby... No, wyświetlenia są dobre, no eleganckie ma chłopaczek, ale miał po milion kiedyś.